Przygody Kazia i magicznego zajączka Felusia. Nieoczekiwane skutki. Kiedy Kazio i Feluś wrzucili magiczny kamień do portalu, spodziewali się, że zamknie się on na zawsze, zapewniając bezpieczeństwo obu światom. Jednakże zamiast tego portal zajaśniał jeszcze jaśniej i zaczął wydawać przeraźliwy dźwięk, który przetaczał się przez cały magiczny las. To, co nastąpiło, zaskoczyło wszystkich. Portal zaczął rozszerzać się, pochłaniając wszystko wokół siebie. Drzewa, rośliny, a nawet zwierzęta zaczęły znikać, wchłaniane przez nieokiełznane moce portalu. Kazio i Feluś spojrzeli na siebie z przerażeniem. Ich próba zamknięcia portalu spowodowała jeszcze większe zagrożenie dla obu światów. W co my się wpakowaliśmy? Westchnął Kazio, czując się winny zaistniałej sytuacji. Feluś przytaknął, próbując zapanować nad paniką. Musimy coś z tym zrobić, powiedział zdeterminowany. Musimy powiadomić króla królików i razem znaleźć sposób na zatrzymanie rozprzestrzeniania się portalu. Ruszyli więc z powrotem do króla królików, aby poinformować go o katastrofie, która się wydarzyła. Król królików, widząc rozmiar problemu, wezwał do siebie najmądrzejszych czarodziejów i magów z całego królestwa. Razem próbowali znaleźć sposób na powstrzymanie katastrofy. Po długich dyskusjach i eksperymentach odkryli, że jedynym sposobem na zatrzymanie portalu było odnalezienie przyczyny jego wzrostu i zniszczenie jej. Okazało się, że to właśnie magiczny kamień, który Kazio i Feluś wrzucili do portalu, spowodował ten chaos. Kamień został przesiąknięty nieprzewidywalną mocą, która przyczyniała się do rozprzestrzeniania się portalu. Zrozpaczeni, ale zdeterminowani, Kazio i Feluś zdecydowali się zaryzykować, aby uratować oba światy. Musieli dotrzeć do serca portalu i zniszczyć kamień, aby przywrócić równowagę. Nadeszła chwila prawdy. Czy Kazio i Feluś zdołają uratować oba światy przed niebezpieczeństwem, które sami spowodowali?